Wszystko w naszym wszechświecie jest energią poruszającą się w nicości wszystkiego. Wszystko jest wibracją odpowiedniej częstotliwości, wyjątkową i niepowtarzalną muzyką. Niskie wibracje są bardziej gęste i kumulują wybuchy w naszym wewnętrznym świecie. Tworzą czarne dziury, wątpliwości i beznadzieję. Wysokie wibracje jako światło i myśli są naszym czystym duchem wewnętrznej jasnej świadomości. Najważniejsze, co możemy mieć, już mamy. Zawsze mamy przy sobie. To jest nasze światło, nasza moc, nasza niepowtarzalna wibracja równowagi. Każdy w każdej chwili ma wystarczająco mocy, żeby zmienić wibrację na bardziej lekką i wznieść się nad szarym dymem ciężkości do jasnego światła czystego ducha. Pamiętaj, że nie musisz szukać światła w ciemności. Wystarczy go zapalić w swoim sercu i wszystko dookoła od razu się rozświetli. Nie szukaj nut, żeby złapać rytm i odnaleźć swoją czystą wibrację wolności. Wystarczy uwierzyć i rytm sam ciebie odnajdzie.